Recording.
Dobra. Także pierwszy styk tych opon z ziemią. A, pierwsze metry. Ty, turlają się. Mi się taki wydaje hamulec twardszy się zrobił. No ale dobra. Idziemy. Się nie mogę przyzwyczaić. Jak mi się nowe hamulce zrobiły. Odezwie się? O? Dobra. Także witam Was, umiłowani moi. Oto pierwsze metry na nowych oponach. Pierwsze metry na nowych oponach Metzeler. Na nowych starych oponach. Czyli one nowe są jako nowe, nie? Ale jo, ale jedzie. Jak każde inne opony. Musiałem zamknąć sobie schowek, bo zostawiłem otwarty, bo myślałem, że coś jeszcze Łukasz będzie chował. Także umiłowani moi, jadę. Także muszę sobie jeszcze popróbować. Nie, no dobrze, hamulec hamuje. Także wymieniłem opony, jak widzieliście w wcześniejszych filmach, a to jest dopiero po, można powiedzieć wręcz po tygodniu, test tych opon. Nie mogłem, nie miałem okazji jeździć, trochę się mi przychorowało się potem żonie, praca, no i deszcze, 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 deszcze niespokojne. Wczoraj coś było do południa bardzo ładnie, a potem burza, brak prądu i w ogóle tutaj działo się dużo. No także w chwili obecnej pierwsze metry na nowych oponach 23 521 km. Przy takim oto przebiegu wymieniłem opony w NC750X u siebie. Bo miałem takie pytanie, zresztą na nie tak odpowiedziałem, bo tu jeden z kolegów się pytał, ile mój NC ma już przejechane. Także tyle on kilometrów ma przez półtora roku jazdy u mnie. Także nie próżnujemy, choć jeździmy tylko <laughs> tak de facto wokół komina, także no nie powiem, no były dwie takie dłuższe wycieczki po 400 km w jedną stronę i potem jeszcze tam się kręcić na miejscu, ale de facto, żeby gdzieś dalej pojechać, to co mi się marzyło, Rumunia i te wszystkie, to wszystko spaliło na panewce. No niestety, czas, przede wszystkim ten pieprzony czas i trochę też stan zdrowia, to powodowało, że troszeczkę te nasze plany się krzyżowały i nie było dobrze.
A, tutaj żebym nie zapomniał, bo miałem tutaj wymienić klocki hamulcowe. Wyobraźcie sobie, że przy takim przebiegu 23 500 km klocki jeszcze przednie są ok i myślę, że jestem gdzieś w połowie dopiero ich zużycia, jeżeli chodzi o przód. Tył mi szybciej idzie, ja często hamuję, dohamowuję sobie, ustawiam się na przykład w zakręt tyłem, także te tyły są u mnie, ten tył zużywany jest częściej, nie, prosto jedź.
Tutaj czy...
Także dobrze, niedobrze, no tak się dzieje u mnie. Dziś dobry dzień na próbę tych opon, bo jest sucho, także mają szansę się przytrzeć. Także będzie dobrze. No, jedzie się bardzo fajnie. Na razie nie czuję jakichś tam, jakby to określić, nie czuję żadnych wad tej opony, nie czuję, żeby coś ta opona była wadliwa, gdzieś mi tam biło. Teraz puszczę kierownicę. Rzeczywiście kierownica już mi nie wibruje, a mam załadowany kuferek dość nic. Także wyjaśniła się cała sytuacja związana z dość mocnym szimowaniem kierownicy w moim motocyklu. No, to była opona. A! Właśnie tutaj tak od 60 do 70. Jeszcze raz. Nic. Motocykl jedzie prosto. A już tak do 40 to 50 na godzinę to jeszcze było równo, a gdy jechałem szybciej, to niestety waliła ta kierownica jak oszalała. Także już wiemy, co było przyczyną. O, chcą się ścigać z nami, Łukaszek. Zobacz, jak tam się dymi. Fuh. Patrz, jakie wyprzedzanie na ekranie. Także klocki 23,5 tysiąca.
To ten tomjag niepotrzebnie dawał mu gazu, bo wyprzedzał.
No, zobaczył tomjaga. Kuźwa. Myślał, że będziemy chcieli się z nimi pościgać. A my nie. Nic z tego. No i termometr działa i to. Także motocykl robi się coraz, zamiast coraz gorszy, to coraz lepszy. No, jak tam z bakiem, z paliwem?
Pół.
Ja mam pół.
Pół.
No to jedziemy na Międzylesie, tam sobie zatankujemy.
I potem się obaczy. No, dziś taka wycieczka właśnie, jak mówię, na dotarcie tych opon. Na spokojnie. Mam nadzieję, że wszystko z nimi będzie dobrze. Dziś, ale szumią. Takie ui, ale może się docierają. Słychać taki <laughs> dziwny dźwięk. No, dość mocno szumi w porównaniu do tego, co miałem z przodu, bo to przednia opona, tak przynajmniej słyszę.
Przez Wolany jedziemy?
Przez Wolany, tak. Nie będziemy tutaj jechali. O czym ja to? No szumi. Ta oponka dość... A niech sobie szumi. Może się dotrze. Dużo miałem, znaczy dużo. <laughs> Dużo. No miałem trochę komentarzy. Kilka. Kilkanaście, nie no kilka. Kilka komentarzy było, bardzo się cieszę, dziękuję za te wszystkie komentarze. Cieszę się, że no ktoś tam mi napisał, że to kto kupuje opony z takim starodawnym, archaicznym, jakby to powiedzieć, bieżnikiem, jak jest tyle nowych i ktoś kupuje. No ja generalnie wybrałem tą oponę, ten typ tych opon z zamysłem. Nie było to, że pierwsze lepsze, bo szukałem kompletu. No nie ukrywam, że cena też miała dużo do gadania, ale chciałem te Metzelery już wcześniej ich szukałem i nie mogłem ich znaleźć. Nie wiem, czy dla mnie specjalnie zrobili wyjątek i zaczęli je ponownie produkować, ale udało się, kupiłem sobie, zawsze mi się te opony podobały. Tego bieżnika, jeszcze był taki bieżnik trochę inny, ale Metzelera, ale nie pamiętam, jak on się nazywał. Może wam to pokażę na obrazku. Ja tą oponę miałem założoną w Hondzie XBR. No niestety musiałem ją wymienić, bo była strasznie zużyta. Założyłem wtedy Duro zamiast jej. No i wybrałem tą oponę i generalnie zobaczymy. No właśnie dzięki tym komentarzom się dowiedziałem też, że ta opona nie powinna być zła. Jeden z kolegów mówił, że na takiej oponie, przynajmniej na samym tyle, udało mu się przejechać ponad 30 tysięcy. Także super.
Także jak rzeczywiście by tak było, to następna wymiana opon przy 50 tysiącach, 55 tysiącach, no to byłby wyczyn. No zobaczymy, jak będzie. Może mi się, jakby mi się coś źle na niej jeździło, to wymienię ją wcześniej, ale jeżeli rzeczywiście będzie wszystko ok, no to na pewno zostanie. Na razie słyszę, że dość szumi. Szum porównywalny do tych, co dawały te, jak one to mają, Trial Maxy, czy te, co były założone na pierwsze założenie. Natomiast nie czuję jakichś takich niepokojących wibracji czy drgań na kierownicy, a tam trochę ich było na początku. O, zobaczymy, to kwestia dotarcia. Ważne, że mi kierownica teraz nie wali. O, 70 prawie na godzinę i 66 licznikowe już przy tej prędkości, jakbym puścił kierownicę, to rów jest mój. Także warto wymienić. I teraz już będę wiedział, jeżeli coś się dzieje, to <coughs> no nie tam, nie zaczynamy od utwardzania zawieszenia, bo to też można zrobić. Czy tam jazdy bez kufra, bo to też dużo daje, bo rzeczywiście bez tego kufra mi tak nie wibrował. Tylko wystarczy tutaj spokojnie. Tylko wystarczyłoby rzeczywiście wymienić tylko wymienić oponę.
Dzieje.
No tak. Następna sprawa tutaj, jak wyglądała u mnie ta wymiana opon. Ja no też, no nie powiem, idę w budżet. Także za wymianę obu opon zapłaciłem tylko 100 zł. Po 50 zł za sztukę, a to dlatego, że sam sobie je te... Kuźwa, jakieś strzały. Kurwa, na minę trafił. Dwójka, kuźwa, gdzie jedynka? Że sam sobie te koła... Łukasz, tam na Wolany skręcimy w prawo. Na Wolany. Tfu, na Szalejów. Dalej jedziesz prosto i tam przy piekarni.
A, czy tam w prawo, zamiast na górę to w prawo.
No, no tam, gdzie nas policja kiedyś zahaczyła.
I understand.
No, o, to taka przygoda była. Możemy o niej odpowiadać z kupą śmiechu. Także była taka sytuacja, że... A czy ja to mówiłem, Łukasz?
Nie pamiętam.
No, tak mnie słucha, jak z gaszonego radia. A potem mówi, tato, ja nie muszę twoich vlogów oglądać, bo i tak ja przecież w nich grałem. No i chusteczka, ja nie wiem, o czym ja mówiłem.
No, tej akcji, żeby tam prawo pojechaliśmy.
Aha, z tymi oponami mówiłem. No, to dałem te opony do... Sam ściągłem koła i zawiozłem do zaprzyjaźnionego tutaj zakładu firmy zajmującej się nie tylko tego typu, ale przede wszystkim sprzedażą opon i to dobrych opon. Przede wszystkim opon sportowych. Łukaszek, tu jechałeś?
Tędy, tą nową drogą.
No.
Jechałem do pewnego momentu, bo tam jak jeszcze jechałem, to wtedy robili tę drogę jeszcze. Musiałem zawrócić sobie.
No.
Jadę, jadę, jadę i się odbiłem.
No tu jadę, jadę, jadę piosenkami. <laughs> No, także opony ściągnąć to prosta sytuacja, a gorzej było z założeniem.
Tam dalej kamienie.
Przód jest prosto założyć i ściągnąć, to tam tak de facto żadnej filozofii nie ma, ale tył dla mnie to już trochę jest problematyczny ze względu na problemy zdrowotne. No, dzięki temu, że Łukaszek mi pomógł. Fajny, nie? Zakołęcik. Prywatny tor może być.
Kamienie, uważaj.
Kamyczki. A, kamyczki nawet nie czuć, że ja jak po kamyczkach jeżdżę na tamtej. Jest tyle mięsa, że one wchodzą w oponę.
O! Tutaj musiałem, czekaj, gdzieś tutaj, czy tam musiałem już zawracać, bo tam były kamienie i nie było przejazdu.
No, także. A teraz już jest.
Tutaj zawracałem. Bo tutaj nie było przejazdu, nic.
No teraz widzisz. No teraz widzisz, już jest fajnie. Także ściągnąłem opony, zawiozłem i po 5 dych za sztukę za zrobienie z wyważeniem. Co to Matko Boska. Także luzik. Powiem wam. Luzik.
Jaką tu drogę mają teraz?
No, mają zawodową drogę.
Też bym taką drogę chciał.
Nie no, lepiej się po zakrętach jedzie tak troszeczkę łatwiej.
Lewo czy prawo? Nie pamiętam.
Tutaj w prawo.
Idziemy od tego, przecież.
Jeszcze kawałek dobrego asfaltu i potem niestety Szampa Fatima.
Dawno tędy nie jechałem.
No, warto się przejechać po takim dobrym asfalciku.
Oj, zaczyna się.
I the end. Fin. Koniec. Konec. Nie wiem tak.
Trochę tak po angielsku.
No, nie ma wyboru innego.
No ale tak trzeba, no. Nie będziemy jeździć po dziurach. Dobra, no dalej swoją tyradę tu będę mówił, no także okazało się, no i zrobiłem te oponki, założył mi tam kolega, wyważył. No i jakoś wspólnymi siłami, dzięki Łukaszowi właśnie tutaj jadącemu przede mną, nam to poszło. No także z opon jestem zadowolony. A co jeszcze dziś testuję? No testuję jeszcze nową nowość, no bo wiadomo, jak zrobiłem te sprawy z oponami, no to też trzeba było coś przy napędzie zrobić, przede wszystkim wyczyścić to wszystko napędowe, no bo nie będziemy na brudne zakładali, ten brudny łańcuch, brudne zębatki, także to się wszystko trzeba było umyć, wyczyścić. No i tu przy okazji dziś zamiast typowego smaru motocyklowego <coughs> nasmarowałem sobie, Łukaszku, tutaj skręć, uważaj, jesteś na podporządkowanej, skręć w lewo. Skorzystałem z tej szmaru, szmiry takiej Motula.
Wiem, gdzie, wiem, gdzie.
Motul, taka szmira Motula. Kiedyś ją widziałem, jak chłopaki ze ścigacza.pl korzystali z tej szmiry, bodajże chyba w trakcie swojej epickiej podróży na starodawnych triumfach stuletnich. Także sobie pomyślałem, jak dobre do stuletniego motocykla, to i do NC750 też będzie dobre. I zakupiłem. I tutaj dalszy taki ciąg, także youtuberowy można powiedzieć, bo zakupiłem w sklepie Motobandy. Także coś oddałem, jakby to powiedzieć, coś oddałem youtuberom, także od youtuberów się dowiedziałem o nowym produkcie, nowym czy starym. Ciężko mi powiedzieć, ale zobaczymy. No, na razie jest cicho od napędu, głośniej jest w sumie od tych opon. Troszeczkę mnie to niepokoi, ale może się przyzwyczaja, może te opony się jeszcze dojadą.
Na dół?
Prosto, tak, na dół. Tylko nie skacz z mostu. Prosto. Nic nie drga kierownicy.
No, także dzisiaj sobie tak troszeczkę cruisingujemy, no ale tak jeszcze mówię, te oponki, no to tak wiadomo, no na razie przejechałem na nich 27 minut, to może co to będzie, jakieś 25 kilometrów. A żebyś tak dotarły, no to tak stówkę trzeba na nich zrobić, także spokojnie. Na razie jazda taka spokojna. No. Niby tam te wszystkie śrubki, hamulce dokręciłem wszystko z odpowiednim momentem i etc., etc., jak powinno być. Ale wiecie, różnie to może być. Ci powiem, że tam mamy jechać, a ta chmura taka na lewo, na pierwszą, drugą. Ale może nic nie będzie. No, zobaczymy. Także umiłowani moi, <clears throat> tu chyba na chwilę obecną zakończymy tego vloga. No tak, oponki założone, przestał motocykl mi szymować, trzepać kierownicą, którego się bardzo cieszę. Trochę smutno, że tak troszeczkę szumią, ale być może, jak mówię, no się dotrą te opony, już nie będą tak szumieć. No ale jakiejś tam tragedii nie ma. Po zakrętach w porządku się jedzie jak na razie. No jak mówię, tutaj szaleć na razie nie szaleję, bo się boję, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Zawsze trzeba mieć to w głowie, że na nowej oponie to trzeba troszeczkę respektu zachować. Także też polecam. Wszystko działa jak należy. Także co mi pozostaje? Pozostaje się cieszyć jazdą i z chwili obecnej pożegnać się z Wami. Do następnego vloga. Trzymajcie się ciepło. Żegna Was Tomjag i
Jo.
Lukiak. Także my jedziemy jeszcze troszeczkę sobie pojeździć tam. A, jakie fajne chmury. Super. Do zobaczenia w następnych vlogach. Trzymajcie się. Pa!